Cześć, witamy Was w trzecim już odcinku Stawki Większej niż Łódź. Tym razem na tapetę weźmiemy kulturę rosyjską.
Kiedy mówi się w Łodzi o tej Łodzi rosyjskiej, kiedy mówi się o pamiątkach kultury rosyjskiej, najczęściej przytacza się oczywiście przykłady cerkwi, zwłaszcza dwóch cerkwi, tej najbardziej okazałej przy ulicy Kilińskiego, dawniej Widzewskiej, czyli cerkwi pod wezwaniem świętego Aleksandra Newskiego, ale również mówi się o cerkwi świętej Olgi przy ulicy Piramowicza, dawnej ulicy Świętej Olgi albo Olgińskiej. Czasami opowiada się o cmentarzach prawosławnych, czasami również podczas spaceru po mieście opowiada się o budynku Rosyjskiego Banku Państwowego. Czasami również można wspomnieć, można opowiedzieć, można odwiedzić muzeum, budynek Muzeum Tradycji Niepodległościowych, czyli dawny, niechlubny budynek, w którym znajdował się, znajdowało się więzienie carskie. Ale my dzisiaj nie o tym będziemy chcieli wam opowiedzieć. My dzisiaj będziemy chcieli was zabrać tradycyjnie na mniej oczywiste wędrówki, natomiast tymi naj-, najmniej oczywistymi wędrówkami będą rzeczy, niestety, na które trzeba podczas trasy uważać. Będziemy się rozglądali i zwłaszcza patrzyli pod nogi.
Głazy
Włazy.
i coś ponadto.
Jeśli mówimy o Łodzi w aspekcie jej wielu kultur, to pierwsze miejsce, które powinno przyjść nam na myśl, niejako taka wizytówka, to posesja przy ulicy Rewolucji dwadzieścia osiem, dawniej ulica Południowa. Kamienica znajdująca się w tym miejscu należała do rodziny niemieckiej Reicherów. Ale w środku, na drugim podwórzu, jest jedyna zachowana w tej chwili w Łodzi przedwojenna synagoga. Co ciekawe, fronton kamienicy zdobią napisy również w cyrylicy Wilhelm Reicher. Jest to reklama przedsiębiorstwa należącego do właścicieli. Tak więc w tym miejscu przenikają się wpływy trzech kultur, tak? Nie było to nic nadzwyczajnego w naszym mieście. Jesteśmy pod adresem Moniuszki cztery, dawniej Pasaż Majera. Znajdował się tutaj bank, bank Wołżsko-Kamski, z której, w którym pracował między innymi Izydor Tuwim, ojciec Juliana.
Jesteśmy w tym momencie w parku imienia Henryka Sienkiewicza. Jest to park, który tak naprawdę powstał w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku za życia przyszłego noblisty, jeszcze w tamtym czasie. Natomiast otrzymał taką troszkę nieformalną nazwę Parku Mikołajewskiego. Chociaż należy również zaznaczyć, że Park Mikołajewski przy ulicy Mikołajewskiej, dzisiejszej Henryka Sienkiewicza. Nadążacie? Okej. Więc przy ulicy Mikołajewskiej Park Mikołajewski. To była oficjalna nazwa tego parku. Chociaż żaden mieszkaniec Łodzi tak naprawdę nie mówił, że idzie do parku przy, właśnie do Parku Mikołajewskiego. To wręcz była taka trochę potwarz, żeby iść do parku, którego nazwa honoruje cara. W związku z tym mówiono, że idziemy do Parku Świętokrzyskiego.
W różnego rodzaju gazetkach, w różnego rodzaju periodykach pojawiały się często żarty z ogrodu przy Mikołajewskiej i na przykład można było przeczytać humor z tego okresu, kiedy to pan mówił do e, pani na ławeczce, zagadując, to pani taka z, zmęczona, ach, bo nie mogę dojść do siebie, to może przyszłaby pani do mnie. I to był taki humor, który faktycznie dominował na szpaltach z ogrodu przy ulicy Mikołajewskiej. Był pierwszym takim ogrodem w centrum miasta, nie na uboczu jak Park Źródliska. To był taki pierwszy ogród, który miał uatrakcyjnić tę szarą, zadymioną Łódź. Jego założycielem był Teodor Chrząński, który wykorzystał teren dawnego targowiska, gdzie zresztą handlowano głównie bydłem. Jakiś czas temu podczas prac wykopaliskowych odnaleziono tutaj stare artefakty pamiętające czasy właśnie tego targowiska sprzed założenia parku przy ulicy Mikołajewskiej. Dzisiaj jedyne, co przypomina w parku o tej carskiej przeszłości tego miejsca, to głaz właśnie z datą, kiedy park powstał, którą możemy znaleźć przy wejściu. Jeżeli ktoś z Was chciałby dokładnie wiedzieć, co może przeczytać, jak, jak przeczytać napis na głazie przy właśnie wejściu na teren parku, to e, Maćku, e, chciałeś dzisiaj być więcej w programie, no to
Sad построен w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym году.
pięknie, prawda?
Прекрасно. Wbrew pozorom włazy są doskonałym mm, przykładem wielokulturowości miasta. Te włazy, które się zachowały, najczęściej są sygnowane przez jedną firmę. Jest to firma budowlana braci Zel. Jak zobaczycie, większość z nich jest sygnowana w języku obowiązującym urzędowym wówczas w Łodzi, czyli w języku rosyjskim, cyrylicą. Stroitelnaja kampania bracia Zel. Tak najczęściej na włazach przeczytamy. A jednak sama firma była firmą niemiecką. Tak więc tutaj już widzimy, jak te kultury w Łodzi przenikały się na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku.
Kolejny właz kanalizacyjny, również firmy Bracia Cel. Właz, który znajduje się na posesji przy ulicy Rewolucji, dawniej Południowej, numer cztery. Kolejna ciekawostka. Natomiast oprócz włazu podwórko to kryje jeszcze jedną tajemnicę, chyba szerzej nieznaną w Łodzi. Otóż niegdyś była tutaj dorożkarnia, właśnie w tylnej oficynie tejże kamienicy. Dorożkarnia, która miała połączenie z inną posesją, z innym podwórkiem na Piotrkowskiej sześć. Do dzisiaj jeszcze zachowały się filary tej dorożkarni wewnętrzne i sam układ pomieszczeń. Niegdyś można było między tymi posesjami spokojnie przejeżdżać. Jeśli się dobrze przyjrzymy, przyjrzymy uważnie, widać jeszcze ślady dawnych futryn przy wjeździe do dorożkarni. Drewniane futryny.
Dzisiejszy spacer śladami dawnej carskiej Łodzi kończymy pod kościołem pod wezwaniem świętego Jerzego, przy ulicy Świętego Jerzego, a tutaj znajdowała się przecież dawna cerkiew pod wezwaniem świętego Aleksego. Oczywiście można tradycyjnie powiedzieć, że my nie wyczerpaliśmy tematu, ale o to tam nam chodzi, żeby zachęcić Was do dalszego poszukiwania, patrzenia pod nogi, szukania głazów, szukania włazów i czegoś ponadto. Także zachęcamy do podróżowania po Łodzi troszkę nietypowym szlakiem.
A tymczasem zapraszamy na kolejny odcinek Stawki Większej niż Łódź. Do zobaczenia!
Cześć dzieci!
Takie właśnie tajemnice e, kryją nasze łódzkie podwórka.
Pięknie, pięknie jesteśmy wzruszeni!